Siema widzowie i witajcie w kolejnym odcinku z Kwadratowej Przygody. Już w dwunastym odcinku pokonaliśmy smoka i jest już coraz lepiej w tej chwili. Po pierwsze z naszym, z naszym wyposażeniem. No zobaczcie, mamy tak, bo ja byłem y, ogólnie, no pokonaliśmy tego smoka, smoka tak i ja poszedłem po elytrę do tego miasta Endu i wziąłem tą elytrę i no i tam był świetny lód. Jak widzicie mam, tak, mam diamentowy hełm, ochrona przed ogniem cztery i diamentowe buty z naprawdę mocnymi zaklęciami. No i tutaj jeszcze to muszę wymienić, ale byłem też w kopalni. No mamy elytrę oczywiście, tak, tutaj macie elytrę, ale byłem też w kopalni i zobaczcie, ile zebrałem diamentów. Dokładnie jest tak. Byłem w kopalni, to, to nie jest jakby co, to nie jest y, ustawione ani nic, to nie było z kreatywa, zobaczcie ustawienia. I nie ma tutaj na górze napisane, że jest, o, zobaczcie, jak zrobię tak, to jest trofea, są dostępne, tylko wyłączyć trofea i wróć i macie cały czas przetrwanie i jest, to nie jest oszukane, tylko faktycznie zdobyłem to. A tutaj macie kolejne piętro, które zbudowałem i to jest pokój trofeum. Tu macie jakieś takie rzeczy, tu na przykład jest ta potka nowa. O, tutaj enchantowane jabłko, to łóżko, co wykorzystywaliśmy do zabicia smoka, oddech smoka, głowa smoka, którą też wziąłem z tego miasta, no i oczywiście jajo smoka tutaj tak udekorowane. O, macie kolejne piętro, jeszcze oczywiście nieskończone, no bo tutaj, tutaj, no jeszcze po prostu muszę się zastanowić, jak to zrobić dalej. I takie schody. Tym razem nie będziemy taki kawał zasuwać na piechtę, tylko po prostu polecimy sobie elytrą yy, tam do tego portalu. Dobra, jesteśmy już przy portalu. Widzicie, tutaj są ślady, znaczy łóżek nie ma, no bo wiadomo, ale są ślady i wchodzimy. Dzień dobry. I teraz tak, mamy end, tak. I oczywiście zapomniałem kolejne rzeczy zrobić, czyli perły. Nie no, nie wiem, ja nic nie wziąłem, dosłownie jestem tak nieprzygotowany.
Nie każdy daje perły, to trzeba pamiętać. Na przykład
O, dobra. Dał, ten dał, czyli chyba już tyle, bo mamy perły wszystkie. I teraz tak, no nie patrzymy się na kolegów. Jeszcze chyba nie, nie założę tej dyni już. Nieważne z tą dynią. Będę się patrzył po prostu w ziemię. O, tak. Dobra. Tu jest taki spawn, że po prostu, nie wiem. Jakbym miał spaść z tej krawędzi dosłownie. I zobaczcie, tam jest, tam jest ta forteca, w której byłem. I stamtąd wziąłem lód, tylko że po drugiej stronie jest druga forteca. A zobaczcie, tam jest trzecia. Tutaj bezpieczne lądowanie. Jak widzicie, tam jest już kolejna forteca, więc naprawdę to nie jest nic trudnego się dostać do tej fortecy. No dobra, jesteśmy tutaj. Teraz tak, no bo wiadomo, szulkery są. Właśnie o tym mówię. I oni są bardzo, bardzo wkurzający. Teraz. O kurde, ale poleciałem, dobra. Chodź tu, świnko. Dobra. I patrzcie, zobaczymy jaki lód, poczekaj. O. No i o tym mówiłem, nie? Diamentowy napierśnik, ciernie dwa. Mamy żelazo, złoto. I co tutaj jest jeszcze? No i jak, jakieś tam, ale w drugiej skrzynce co jest? No właśnie. Diamentowe nogawice. Te dwa. Niezniszczalność trzy, ochrona przed pociskami. I co tu jeszcze jest? Diamentowy kilof, niezniszczalność trzy i wydajność. To może być niezłe, bardzo. Co to jest? Niezniszczalność dwa. To tak naprawdę to, tego nie potrzebujemy. Albo dobra, weźmiemy wszystko. Jak nam nie będzie miejsca, nie będziemy mieli miejsca, to wtedy będzie problem. Diamentowe nogawice bierzemy obydwie. Tutaj mamy diamentowy miecz. I tutaj jest kolejny hełm. Chyba to zostawiamy tak naprawdę, no bo ten miecz jest dobry po prostu. Ostrość dwa, pasuje mi. Tutaj nic nie ma. No i oczywiście bierzemy elytrę. Kolejną. Więc mamy jedną niezniszczoną elytrę, a jedną zniszczoną. I jest fajnie. Będzie problem z lądowaniem troszeczkę. O, dobra. Dobra. I jaki jest lód? I co tu mamy? Kolejny diamentowy hełm z, do, z ochroną dobrą. I co my tu mamy? Żelazne buty, żelazne buty. No to tutaj nie jest jakieś nie wiadomo co. Takie średnie, ale dobra, no wezmę. Dopóki mam miejsce, to wezmę. No i oczywiście elytrę weźmiemy. Wdech. Możemy tak, patrzymy. Żelazo. Tutaj nie, nie ma sensu brać. To jest żelazny kilof, żelazna łopata, złoto i żelazo. Czyli tak naprawdę już bym, już bym mógł wracać tak naprawdę, no bo co tutaj jeszcze za bardzo szukać? Przechodzimy z powrotem do endu i też się spawnujemy w takim miejscu, no zobaczcie, że no średnio. Dobra. Dobra, jesteśmy już i możemy to zdjąć.
Mamy full diamentowy armor odcinku. No to dobra, no to to już chyba koniec naszego odcinka. Zobaczę w innym odcinku, co się z tym stało w ogóle. I na razie was żegnam i następny odcinek będzie pewnie może z szukania netherytu, ale zobaczymy. Więc pa.